Cnotka odcinek milionowy szmaty pierdolone.
Niech to kurwa szlak jasny trafi, wszystko poszło się pierdolić.
Arystotelesie o mój jedyny Boże, uwierz mi, że nie, wszystko będzie ok, mówić im to ja Gold 7G.
No widzisz senior, że nawet Gold 7 zaczęła rymować, a ty tak od razu kurwami rzucasz senior.
Po pierwsze primo nie senior tylko senior, a po drugie primo nie pozwolę, aby Banszi tak bezczelnie gnoiła po Patimeli. Ta szmata nie ma za grosz miłosierdzia w sobie.
Nie wiem, czemu tutaj się zrespiłam. Ale jestem. Co ja kurwa tutaj robię?
Banszi jebła bąka.
No.
Czy to oznacza, że jest zakażenie biologiczne? Ty tak na serio?
Dobry dzień, co panu dolega?
Panie doktorze, jestem zarażony.
Słyszałem o zakażeniu przez bąka Banszi w całym mieście jest kwarantanna i panika i w ogóle jakaś masakra się dzieje.
Jasny gwint. Doktorze Łabałbałowicz. Czy to oznacza, że bąk Banszi jest toksyczny?
Według analiz i naszych testów wynika, że bąk może zagrażać życiu, a nawet zdrowiu.
Przecież musi być jakiś lek.
Bardzo mi przykro, ale nie mamy leku na bąka Banszi, musi pan skonsultować się z najbliższym lekarzem lub farmaceutą bądź z treścią ulotki.
A wpierdula chciał?
Wpiełdol to ja załaz mogę panu dać, jak pan stąd nie spiełdoli w podskokach, albo ja załaz to złobię.
Że też ta szmata musiała jebnąć bąka i zakazić miasto. Teraz wszyscy mogą umrzeć.
To wszystko moja wina.
Tak, tak, to twoja wina.
Czego tu ci po?
Ja tylko chciałam zobaczyć ofiarę mojego bąka.
Zadowolona jesteś?
No kurwa, jeszcze się pytasz? Nie wiedziałam, że tyle kepsów daje takiego siarczystego pierda.
Nawpierdalałaś się kepsów?
No normalnie wzięłam 10 kepsów z ostrym sosem i z wołowiną, zjadłam i nagle taki wielki pierd wyszedł wielkości King Konga i zaczęła.
Banszi, zamknij kurwa się.
Serio zjadłaś tyle kepsów? Pojebało cię do reszty, toć sraki mogłaś dostać.
Noż kurwa ja pierdolę, zamknijcie te paszcze chociaż na moment. Nie widzicie, że Eduardo leży w szpitalu w śpiączce i pierd Banszi powoli jego wpierdala od wewnątrz.
Czy Eduardo przeżyje zarażenie pierdem Banszi? Czy Pati wybaczy Banszi tego, że zaraziła jej syna pierdem jak i całe miasto? Czy Gold 7G przestanie rymować? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku Cnotki, ale niestety nie wiem, kiedy będzie. Elo!